Nowy sezon w UFL. Afrykański sezon. Nowy karnet, nowe wyzwania, nowe paczki. Najważniejszy jest karnet, w nim możemy zdobyć. W darmowej przepustce JJ Okocha 88. Tak wygląda. Kto chce, niech sobie zapauzuje. Umiejętności specjalne. No i karnet. Na dole darmowa ścieżka, u góry płatna ścieżka. Piękne koszulki. Bardzo dużo znaczków dla klubów. To jest jeden. Tu mamy drugi. W płatnej kolejna fajna koszulka. Kolejna fajna koszulka. Kolejny znaczek. Kolejny znaczek. Kolejna fajna koszulka. Ogólnie to jest afrykański karnet bojowy. Tu JJ Okocha w wersji płatnej. Tak to już wygląda. Ma wtedy już umiejętność specjalną przetoczenie piłki 4x4, czyli szybkie przetoczenie piłki podeszwą w dowolnym kierunku. Dalej w przepustce darmowej mamy tutaj takie rzeczy. 15 stycznia dołożą parę opcji, punkty LP, które normalnie są płatne. No i najlepszy JJ Okocha. Też już z umiejętnością strzałów świetnych z daleka. Także zapraszam do gry. Dzisiaj wystartował nowy sezon. Dzisiaj to jest 8 stycznia. Dalej mamy oczywiście też skład lig, playoffy, no i rankedy wyzerowane. Także trzeba wbijać nowe rangi. Dzięki, pozdrawiam gorąco, do zobaczenia. Mam nadzieję w grze.